Witam serdecznie, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Sękowej i okolic. Już w sobotę dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku na stadionie sportowym w Sękowej wielki piknik charytatywny na rzecz Nikoli Woźniak oraz turniej służb mundurowych w piłce nożnej dwa tysiące dwudziestego piątego w Sękowej. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Sękowej i okolic wiele atrakcji. Będzie się działo w Sękowej. Rozgrywki w piłce nożnej służb mundurowych. Występ Maurycego Polaskiego. Oficjalne otwarcie. Konkurs na Miss Czarownic i Czarodziejów z drużbą weselnym Marcinem Brońskim Senioriadę. Oficjalne wręczenie pucharów turnieju służb mundurowych w piłce nożnej. Licytacje na rzecz Nikoli Woźniak, występ zespołu Rezon i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Sękowej już w sobotę dwudziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku od godziny dziesiątej rano na Stadion Sportowy w Sękowej. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.